Jest drugiego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pierwszy dzień treningu, w którym założyłem sobie na ten rok dwa tysiące kilometrów. Także zobaczymy. Na razie nie mogę uwierzyć w to, że jestem w stanie to zrealizować. Kenia dwa tysiące dziewiętnaście. Magdaleno, jak jest?
Zajebiście. Jak zawsze z Marianką.
Pierwszy dzień po chorobie, koniec lutego i wróciłem do treningu. czternaście dni mi wypadło, ale miejmy nadzieję, że to wszystko jest do nadrobienia. Nowe buty zresztą. Takie oto to warunki w Siechnicach. Śnieg pada. Tragedia. Dwa dni temu wiosna się rozpoczęła. Zrobiło się pięknie upalnie. Pierwszy dzień bez rękawiczek, bez długich spodni można pobiegać. No i wybrałem się nad Maltę. Tylko marzec. W marcu jak w garcu.
Co ty w marcu?
Nie, w marcu jak w garcu. Czyli trochę zimy, trochę lata. Nie, to w kwietniu już było.
No, tak jakoś o tej porze roku mniej więcej.
I to pan Igor ze mną biega. <laughs> Dziś drugiego maja. Zimno jak cholera. Mimo wiosny trzeba było założyć znowuż rękawiczki podczas biegu. Ale jest okej. Teraz panowie, żeby było widać, Szwecja dwa tysiące dziewiętnaście, zamiast łowienia bieganie. Takie okoliczności przyrody, proszę. Już do Poznania wróciłem z wyjazdu ze, do, do Szwecji i pięknie sobie biegam tutaj w zielonym lesie e, mieńkowskim. Czas rozpocząć biegowe przygotowania do Rodosta. Wracamy od Luisa! Panie Tomaszu, jak się pan czujesz? Te ostatnie metry po wizycie u Luisa. siedemnaście kilometrów.
Bardzo zmęczony.
siedemnaście kilometrów zrobione. Brawo!
Bardzo zmęczony.
Brawo!
Marian, zamordujesz mnie. Ale cieszę się bardzo.
Dzisiaj drugiego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Ostatnie dni nabawiają mnie stresów ogromnych, więc bieganie dzisiejsze można potraktować jako terapię. W nadmorskim lesie na Półwyspie Helskim. No i tak sobie biegłem, biegłem dziś z rana, aż do Kuźnic dobiegłem, proszę.
Po raz kolejny razem, tym razem na Mazurach z panem Tomaszem Litwiniakiem biegamy. Pomaga mi zrobić dwa tysiące kilometrów w tym roku. Biegamy, nic tu nie robimy, <laughs> tylko biegamy. Jakoś trzeba spalać to, co się nawpierdalało tego syfu przez całe dwa tygodnie. Pozdrowienia ze słonecznego Giżycka na koniec swoich wakacji. Mamy koniec sierpnia, a ja przekroczyłem już tysiąc czterysta kilometrów przebiegniętych w tym roku, także jest duża szansa, że zaplanowane dwa tysiące na ten rok będzie zrealizowane. Prasonisi.
Prasonisi. Running.
Running today. siódmego października dwa tysiące dziewiętnastego roku po raz kolejny dobiegliśmy do Katawi, do Luisa. Jest! Udało się, jeszcze tylko wrócimy. Zrobiła się już przepiękna jesień, ale mam nadal słońce i ja szykuję się do biegu niepodległości. A dzisiaj biegam przy wschodzie słońca w Siechnicach. Proszę, przepiękna mgła. Tam po polach się niesie, a ja próbuję coś tam znowuż wybiegać od rana. Jest, zrobiłem to. Miało być poniżej pięćdziesięciu, prawdopodobnie jest poniżej czterdziestu dziewięciu. Minut na dziesięć kilometrów, także wspaniale. Pierwsze bieganie rodzinne.
Dwa tysiące dziewiętnaście.
Li... Gdzie... Tak jest, w listopadzie pierwszy raz Lena i Leon razem z tatą biegają po lesie. Tak to jest rodzinnie.
Do sklepiku.
Tym razem do sklepiku i z powrotem, czyli chcemy jakieś trzy i pół kilometra razem zrobić. Jak się biegnie?
Dobrze.
Żeby nie było, że się nie da. I...
Ariel mnie po jakichś arabowach ciąga, przegina. Chce, żeby nas zastrzelili albo porwali.
Ale ustaliliśmy, że w Egipcie jest bardzo bezpiecznie.
Mówi tak, jak będziesz myślał tylko o tym, że cię zastrzelą albo porwą, nie będziesz myślał o bieganiu.
<laughs> Dobre, dobre.
A że jesteś zmęczony, no to musimy biegać po ciężkim terenie.
W lewo? W prawo? Takie sytuacje też podczas biegania bywają. Masakra. Deszcz leje, a ja mam jeszcze trzy kilometry do zrobienia.
Powiedzieć, chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć.
Zawsze cię muszę naprawiać. Się ciągle psuje.
Ała!
To ała czy ha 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 ha?
Nie, ty no boli, naprawdę boli. Kurde, naprawdę boli.
Przecież masz igłę. Przecież masz igłę wbitą.
Ostatni dzień tego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wspólne bieganie po Dziewiczej Górze. Także plan zrealizowany. Panie Andrzeju, jak to? Plan również pana zrealizowany na ten rok?
Plan, wszystkie plany zrealizowane. Na
Ja ponad dwa tysiące kilometrów, a ty ile?
ja tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Czyli brawo my! Brawo! Mówiłeś.
Życzę ci, Mariusz, żebyś miał mniejsze cele w przyszłym roku. Nie dwa tysiące.
A dwa i pół!
Męczysz, kurwa, wszystkich dookoła. Kumpli, najbliższych. Tak męczysz.
Tak, będzie dwa i pół.